Cześć, nazywam się Marian Misiak, zajmuję się projektowaniem graficznym, projektowaniem krojów pism i badaniem kultury wizualnej. Moja prezentacja na Typolubie dotyczyła ekstremalnych technologii, które odbiły piętno na typografii, czy też na konkretnych krojach pism. I posłużyłem się kilkoma przykładami, które były takim preludium do opisania pewnego ciekawego projektu, w którym brałem udział ostatnio, a mianowicie chodzi tutaj o krój pisma dedykowanego technologii FIDU. Technologia FIDU jest to specjalnie opracowana przez architekta i innowatora Oskara Ziętę metoda formowania poprzez powietrze form metalowych. I właśnie do tej technologii został opracowany specjalny krój pisma i o tym głównie była moja prezentacja na Typolubie w 2014 roku. Uważam, że Typolub jest jedną z najlepszych polskich konferencji typograficznych.